Patryk, jutro twój kolejny zawodowy pojedynek, pierwszy na polskiej ziemi. Przeciwnik, który walczył już z Damianem Jonakiem, z Łukaszem Maćcem. Jak się do tej walki przygotowywałeś?
Znaczy, przygotowania nic specjalnego nie wdrożałem w swoje przygotowania jak do każdej walki. Trochę więcej poświęciłem wytrzymałości i kondycji przed tymi przygotowaniami, bo to jest pierwszy mój pojedynek sześciorundowy. Przeciwnik też już troszeczkę poważniejszy, twardy rywal, więc na pewno będzie twarda walka, więc trenowałem mocno tej walki.
A z kim się przygotowywałeś i gdzie?
Przygotowałem się przede wszystkim w klubie Boks Poznań, pod okiem trenera Komasy. W kontakcie byłem teraz z Piotrkiem Wiczewskim, więc przygotowania naprawdę szły dobrze i myślę, że będę przygotowany na każdą ewentualność w ringu.
Rywala miałeś chyba okazję oglądać.
Tak, oglądałem, analizowałem walki swojego przeciwnika. Nie jest to jakoś wirtuoz boksu, ale twardy zawodnik, trzeba uważać. Potrafi też wygrywać przez knockout, więc naprawdę można się wszystkiego spodziewać.
Jaki jutro plan na walkę, taki podstawowy?
Plan na walkę? Na pewno mądrze taktycznie, żeby się nie wystrzelać, zobaczyć, jak to jest te 6 rund. Jak się trafi okazja, na pewno będę się starał skończyć, ale na pewno nie będzie jakiegoś ataku na hura i będzie na pewno taktyczny boks.
Chciałeś takiego mocniejszego rywala? No bo jednak to twoja dopiero piąta walka, rywal, który boksował już m.in. z Damianem Jonakiem.
Znaczy tak, rywalów nie wybieram sobie sam, to się zajmuje tym mój promotor. Jeśli on uważa, że taki rywal jest dla mnie dobry, ja się do tej walki przygotowuję jak do każdej, trenuję tak samo ciężko i myślę, że to przynosi tylko efekty, że rywale są z walki na walkę coraz lepsi, coraz poważniejsi, z lepszymi już troszeczkę rekordami, że będzie można z nim po prostu powalczyć.
Ostatni raz boksowałeś w Niemczech, teraz w końcu boksujesz na polskiej ziemi. Jakie są twoje oczekiwania przed tym polskim debiutem? Jak też z emocjami stoisz?
Znaczy, specjalne jakieś emocje na razie mi nie towarzyszą. Na pewno w dzień walki będzie to już pomagał doping kibiców, będzie dodatkowo dopingowało, na pewno nie jakoś deprymowało i myślę, że dzięki temu będzie jeszcze można więcej z siebie dać i jeszcze więcej pokazać.